Dzień dobry, jestem Giuseppe Giglio chef. Witam w mojej kuchni. Dzisiaj robimy coś interesujące. Kiedy my idziemy na całe świecie, widzimy włoskie restauracje, co to jest zapisane? Bolognese. To jest sos, że możemy zjeść pasta i też możemy robić lasagna. Bardzo interesujące. Idziemy zobaczyć, jak to robić. Jak to robić? Przepraszam. Zaczynamy od pokrojenia wszystkich warzyw bardzo drobno i dajemy je do garnka z olejem, aby się posmażyły. Teraz dobrze mieszamy i dodajemy szczyptę soli. Kiedy warzywa są już podsmażone, dodajemy mięso. Najpierw wołowe, a później wieprzowe. I znowu bardzo dobrze mieszamy i dodajemy trochę soli do mięsa, aby wszystko w garnku było dobrze przyprawione. I mieszamy, mieszamy, aż mięso będzie białe. Właśnie tak, jak teraz widzimy, wyparowała cała woda z mięsa. Więc teraz możemy dodać szklankę wina. Na pewno czerwone wino do mięsa jest super. Mieszamy dobrze, aby alkohol wyparował i zostało tylko smak i kolor wina. Ale ja będę pijany. I teraz dajemy pomidora. Takie fajny czerwony pomidor. Zmniejszamy ogień na minimum i gotujemy przez następne 2 godziny. Pamiętajmy o mieszaniu co 5 minut, aby się nie spaliło. E voilà, mamma mia, che buono! Jaki dobry! Popatrzcie w garnku, jak sos pomidorowy wyparował i jest o wiele gęstszy. Wow! I teraz skończyliśmy. Pytanie jest, jest dobre czy nie? Ale trudne, ja muszę spróbować. Patrzcie.
Super dobre, nie dobre. Na pewno. Ja czuję marchewkę, tą pomidor, oleju, mięso, seler, wszystko na mój buzi. Super dobre, na pewno. Dziękuję bardzo. Jeśli Was podobało, proszę zapisz na mój kanał Instagram, Facebook i na pewno YouTube. Na YouTube dzwoni na dzwoneczku. Dobrze? Dziękuję bardzo. Do widzenia.